Siemaneczko moi drodzy widzowie, z tej strony MrQuBiszon i dzisiaj chciałbym was poinformować o no, na, nowej nadchodzącej serii na mój kanał, e, a mianowicie SwagStory. Będzie to seria z Minecrafta, w której będę grał e, survival na własnym świecie, e, single player, ewentualnie na jakimś serwerze. Jeśli możecie mi podesłać, to podeślijcie. Jakiś serwer, może zagram kiedyś. Będzie to seria na modach, częściowo na modach, częściowo nie. Wy, wy dajecie te modyfikacje, na przykład w jednym odcinku będzie um, Dynamic Lights, w drugim odcinku może być, nie wiem, jakiś tam um, um, more, um, coś tam, nie wiem, jakiś tam mod. Um, Wy decydujecie, jakie modyfikacje mogą być wgrane, albo na przykład co tydzień, jakieś na przykład trzy modyfikacje ten tydzień na przykład. Dynamic Lights, yy, Dinozaur, coś tam, mod yy, i na przykład yy, More Creeper Mods. I to właśnie wymieszamy i gramy na survivalu. I później, gdy to będę grał na tym paczce modyfikacji, broń Boże, nie będę grał na jakiejś waszej paczce modyfikacji, na przykład Penguin Packi, yy, Husi Boxy albo coś w tym stylu. Tylko ja będę grał na standardowym Minecrafcie z modyfikacjami wgranymi. To czysty Minecraft po prostu. Z modyfikacjami. No i, i gdy... Mm, gdy wam się ta seria spodoba, nie zapomnijcie zostawić lajka. Gdy wam się y, będziecie być na bieżąco tych wszystkich y, odcinków mojej serii, klikajcie subscribe, albo udostępnij, by inni ludzie zobaczyli też. Nie zapomnijcie do, do ulubionych. A więc to był zwiastun nowiutkiej serii na moim kanale SwagStory. Mam nadzieję, że niedługo będzie nowy odcinek SwagStory. Pierwszy odcineczek będzie, w którym będę stworzył świat i od razu będę grał. No właśnie, więc do zobaczenia w przy przyszłości. Ja to jeszcze wyrenderuję i wrzucę na YouTube. Jest godzina siedemnasta czterdzieści dwa, jedenasty zero dziewiąty dwa tysiące czternasty. Do zobaczenia w następnym odcinku SwagStory.